Wiecie, że wedle badań całkiem sporo ludzi żyje z niezdiagnozowanym zespołem Aspergera, między innymi dlatego, że całkiem nieźle sobie radzi w swoim codziennym życiu lub też potrafi dobrze ukrywać swoje objawy. Dzisiaj dziesięć objawów, które wskazują na zespół Aspergera w trzy minuty. Popularnym objawem Aspergera są braki w utrzymywaniu kontaktu wzrokowego z rozmówcą, czy generalnie dziwna, nieadekwatna mimika do danej sytuacji. Wiąże się je z deficytami umiejętności społecznych, a także obniżoną tak zwaną mimikrą, czyli naturalną tendencją do odwzorowywania zachowań rozmówcy. Nie bezpodstawnie osoby z zespołem Aspergera pomimo swoich dziwnych zachowań uważane są za osoby bardzo inteligentne, czasem wręcz geniuszy. Zespół Aspergera idzie w parze z wysoką inteligencją. Uderzającą różnicą między autyzmem a zespołem Aspergera w dzieciństwie jest to, że dziecko z zespołem Aspergera przejawia wysoką inteligencję werbalną. Co do wysokiej inteligencji u osób z zespołem Aspergera, jednym z głównych jej objawów jest dostrzeganie zaskakujących połączeń w różnych sytuacjach czy zadaniach, co jest powiązane chociażby z bardzo dobrą pamięcią takich osób. Uważa się na przykład, że postać myślącego w bardzo szczególny sposób Sherlocka Holmesa mogłaby zostać właśnie tak zdiagnozowana. Osobę z zespołem Aspergera można by uznać za skrajnego introwertyka lub indywidualistę, bo już od dziecka nie lubiła działać w grupie. Kiedy Gary był w szkole podstawowej, doświadczony nauczyciel zaobserwował, że ma on nietypowe problemy w komunikowaniu się z innymi dziećmi i nie może poradzić sobie z pracą grupową w klasie. Często zwraca się też uwagę, że osoby z zespołem Aspergera mają obniżony poziom empatii. Mówi się, że mają problem z emocjonalnym dostrojeniem się do emocji okazywanych przez drugą osobę. Stąd ich reakcje mogą się często wydawać dziwne i nieadekwatne. Niezbyt dobrze radzą sobie też z subtelnymi przekazami czy metaforami. Z niskim poziomem empatii i brakami umiejętności społecznych wiąże się też bardzo bezpośredni sposób komunikowania się takich osób. Uważa się, że często prosto z mostu mówią to, co akurat myślą. Ludzi z zespołem Aspergera uważa się też za osoby, które są bardzo zafiksowane, skoncentrowane, wręcz fanatycznie na swoich pasjach i zainteresowaniach. Stąd też osoby takie potrafią być czasami naprawdę wybitne w swoich fascynujących ich dziedzinach. W szkole osoby z zespołem Aspergera uważane są za trudnych uczniów, pomimo tego, że potrafią osiągać bardzo dobre wyniki w nauce. Chociaż był z pewnością bardzo bystry, jego nauczycielka czuła, że traci przy nim zmysły. Opowiadała, że nie może go uczyć oraz że zamiast tego on uczył sam siebie, ale tylko tego, czego chciał się uczyć. Nie podejmował żadnych prób dostosowania się do zwykłych szkolnych aktywności i kategorycznie odmawiał realizowania ustalonego programu nauczania. Zauważa się też, że osoby z zespołem Aspergera bardzo nie lubią w swoim życiu zmian i trzymają się mocno i sztywno różnych swoich codziennych rytuałów. Coraz częściej dyskutuje się też, czy w przypadku zespołu Aspergera należy w ogóle mówić o zaburzeniu, czy mamy raczej do czynienia z pewną specyfiką charakteru i funkcjonowania. Podkreśla się, że osoby takie potrafią bardzo dobrze funkcjonować w dobrze stworzonych pod siebie warunkach. Często nazywają siebie Aspis i czują się inne od osób neurotypowych. Nie potrzebują opieki lekarskiej, są perfekcyjnie przystosowani w życiu codziennym, zajmując niszę, która jest idealna dla ich szczególnych zainteresowań i umiejętności. Jeżeli temat zespołu Aspergera i szerzej spektrum autyzmu jest dla Was interesujący, to bardzo polecam Wam książkę Autyzm z serii Krótkie Wprowadzenia Profesor Uty Fried. Link do niej znajdziecie w opisie tego materiału. Tyle z mojej strony. Co myślicie o takim szybkim i bardzo konkretnym podejściu do tematu? Jeżeli wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę na zachętę, zostawcie też subskrypcję, jeśli chcecie tu jeszcze wracać i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.